Kazanie trzecie. Józef Egipski i Chrystus. Szukamy w Starym Testamencie tych tekstów, które mówią nam o cierpieniu Jezusa Chrystusa. Rozważaliśmy scenę ofiary Abrahama, odkrywając jego niezwykle głęboką wiarę i postawienie na pierwszym planie miłości Boga, nawet przed miłością swojego Syna. Próbowaliśmy dostrzec nieskończoną miłość Ojca Niebieskiego, która objawiła się na Golgocie. Dziś chciałbym przypomnieć następnego sprawiedliwego człowieka Starego Testamentu, tak doskonałego, że nie możemy mu wypomnieć żadnego uchybienia. To sprawiedliwy Józef, syn Jakuba. Jest to jeden z tych ludzi Starego Testamentu, którzy w dziejach swojego życia w wyjątkowy sposób ukazują i zapowiadają dzieje samego Jezusa. Józef był szczególnie umiłowanym dzieckiem ojca. Częściowo było to związane z wyjątkową miłością, jaką ojciec darzył jego matkę. Pozostali bracia byli dziećmi innej matki, ale nie ulega wątpliwości, że Józef przede wszystkim był szczególnie umiłowany przez ojca ze względu na swoją uczciwość, szlachetność, miłość synowską oraz wielkie posłuszeństwo. Po prostu Izrael, który przedstawał sam na sam z Bogiem, który się z Bogiem mocował, w tym jednym, jedynym synu odkrył te wszystkie wartości, które są miłe Bogu. Dlatego umiłował Józefa w sposób wyjątkowy. Oto co czytamy w Księdze Rodzaju. Izrael miłował Józefa najbardziej ze wszystkich swych synów, gdyż urodził mu się on w podeszłych jego latach. Sprawił mu też długą szatę z rękawami. Bracia Józefa, widząc, że ojciec kocha go bardziej niż ich wszystkich, tak go znienawidzili, że nie mogli zdobyć się na to, by przyjaźnie z nim porozmawiać. Zazdrość. Szatański grzech, który już zniszczył Abla i Kaina. Teraz niszczy synów Jakuba. Najczęstszym powodem zazdrości jest miłość, bo zazdrość to nic innego jak wielka choroba miłości własnej. Ta miłość chce zawsze być blisko osoby kochanej i jeśli ktoś inny jest bliżej, zazdrość postanawia zniszczyć jego szczęście. Autor natchniony ukazuje niszczycielski proces zazdrości. Zazdrość zamyka serce człowieka i powoli wypełnia je nienawiścią do tego stopnia, że zazdrośnik nie potrafi przyjaźnie porozmawiać z drugim człowiekiem. Zamknięte serce i zamknięte usta. Józef zna niechętne nastawienie braci do siebie. Kocha jednak ojca i bardzo posłuszny wypełnia jego wolę. Józef zawsze był bardzo dobrym synem. Oto dalszy ciąg tekstu Księgi Rodzaju. Kiedy bracia Józefa poszli paść trzodę do Sychem, Izrael rzekł do niego: wiesz, że bracia twoi pasą trzodę w Sychem. Chcę cię więc posłać do nich. Odpowiedział mu Józef: jestem gotów. Wtedy Jakub rzekł do niego: idź i zobacz, czy bracia twoi są zdrowi i czy trzodom nic się nie stało, a potem mi opowiesz. Jestem gotów. Oto jest echo tych słów, które wyczytamy w Nowym Testamencie. Oto idę, by pełnić Twoją wolę.
Józef idzie wysłany przez ojca, idzie do braci, ale nie są to już bracia, to są jego wrogowie. Zazdrość zamieniła braci w nieprzyjaciół. Nienawiść niszczy więzy ducha i więzy ciała. I oto, gdy ujrzeli go z daleka, zanim się do nich zbliżył, postanowili podstępnie go zgładzić, mówiąc między sobą: oto nadchodzi ten, który miewa sny. Teraz zabijemy go i wrzućmy do jakiejkolwiek, do którejkolwiek studni, a potem powiemy: dziki zwierz go pożarł. Zobaczymy, co będzie z jego snów. Gdy to usłyszał Ruben, postanowił ocalić go z ich rąk. Rzekł więc: nie zabijajmy go. I mówił Ruben do nich: nie doprowadzajcie do rozlewu krwi. Wrzućcie go do studni, która jest tu na pustkowiu, ale ręki nie podnoście na niego. Chciał on bowiem ocalić go z ich rąk, a potem zwrócić go ojcu. Jedynie Ruben, jeden z dziesięciu braci, nie chce splamić swoich rąk krwią, chce ratować Józefa. Jest jednak za słaby. W tym towarzystwie, które opanowała zazdrość i nienawiść, próbuje wybiegu. Może uda się wyrwać tego sprawiedliwego i niewinnego Józefa z rąk braci, którzy zamienili się w dzikie zwierzęta, gotowe rozszarpać go na kawałki. Gdy Józef przybył do swych braci, oni zdarli z niego jego odzienie, długą szatę z rękawami, którą miał na sobie, i pochwyciwszy go, wrzucili do studni. Studnia ta była pusta, pozbawiona wody. Kiedy potem zasiedli do posiłku, ujrzeli z dala idących z Gileadu kupców Izra- izmaelskich, których wielbłądy niosły wonne korzenie, żywice i olejki pachnące. Szli oni do Egiptu. Wtedy Juda rzekł do swych braci: cóż nam przyjdzie z tego, gdy zabijemy naszego brata i nie ujawnimy naszej zbrodni? Chodźcie, sprzedajmy go Izmaelitom. Nie zabijajmy go wszak, jest on naszym bratem. I usłuchali go bracia. I gdy kupcy medianiccy ich mijali, wyciągnąwszy spiesznie Józefa ze studni, sprzedali go Izmaelitom za dwadzieścia sztuk srebra, a ci zabrali go ze sobą do Egiptu. Zazdrość ma tysiące sposobów niszczenia człowieka. Zamiast śmierci wybrali niewolę, sprzedać brata, wydać brata w cudze ręce, uczynić go niewolnikiem. Śniło mu się, że bracia się będą jemu kłaniali, niech spadnie jak najniżej. Oto działanie zazdrości, nienawiść, pragnienie zabójstwa, a wreszcie upokorzenie. Przy tej okazji można jeszcze zarobić. Chciwość brzęczy przy tym strasznym interesie. Do tego nadchodzi, dochodzi kłamstwo. Następnie wzięli szatę Józefa i zabiwszy młodego kozła, umoczyli ją we krwi, po czym tę szatę posłali ojcu. Ci zaś, którzy ją przywieźli, rzekli: znaleźliśmy ją, zobacz, czy to szata twego syna, czy nie. Jakub, rozpoznawszy ją, zawołał: szata mego syna! Dziki zwierz go pożarł, dziki zwierz rozszarpał Józefa. Jakub rozdarł swoje szaty, a potem przepasał biodra worem i opłakiwał syna przez długi czas. Gdy zaś wszyscy jego synowie i córki usiłowali go pocieszyć, nie słuchał pociech, mówiąc: już w smutku zejdę do Szeolu. I ojciec jego nadal go opłakiwał.
Tu poznajemy dokładnie braci. Nie tylko nie kochali Józefa, ale nie kochali ojca. Z brata uczynili niewolnika, a ojcu zadali bardzo głęboką, śmiertelną ranę w serce. Całe jego życie pogrążyło się w ciemnościach nieszczęścia. Losy Józefa w Egipcie. Kupcy sprzedali go Putyfarowi, urzędnikowi faraona, przełożonemu dworzan. Znamy te losy. Zwróćmy uwagę na to, jak bardzo Bóg doświadcza tego sprawiedliwego młodego człowieka. Każe mu głęboko przeżyć miłość do ojca po to, ażeby później przeżywał równie głęboko tęsknotę za ojcem. Wiadomo, że tęsknota jest zawsze proporcjonalna do wielkości miłości. Im więcej ktoś miłuje, tym bardziej tęskni. Pan Bóg każe mu przeżyć zazdrość i nienawiść braci. Każe mu w tej pustej studni przegryć, przeżyć grozy czekającej go śmierci. Józef czeka na śmierć. Kazał mu przeżyć upokorzenie niewoli. Sprzedany jako niewolnik dostaje się na dwór faraona. Czy to jest koniec nieszczęść? Nie. Następuje atak kobiety, która chce uczynić go swoim kochankiem, ale Józef jest wierny Bogu. Niesłusznie posądzony o cudzołóstwo spędza całe lata w więzieniu. Sprawiedliwy, niewinny, uczciwy Józef tak bardzo doświadczany. Tu odkrywamy, że dzieje sprawiedliwego człowieka na ziemi są pasmem nieszczęść i doświadczeń. Dlaczego? Bo w podstawie wobec tych doświadczeń nieszczęść odkrywa i doskonali swoje zawierzenie Bogu. Józef przez te wszystkie doświadczenia przeszedł zwycięsko i Bóg wyprowadza go na pierwsze miejsce. Otrzymuje wielką godność, staje się wybawicielem Egiptu od śmierci głodowej. I nie tylko Egiptu, również okolicznych krain. I oto po tylu latach Bóg wykorzystuje to całe bolesne doświadczenie Józefa w tym celu, aby ocalić jego dawnych wrogów. Jakub dowiedział się, że jest zboże w Egipcie. Rzekł do swoich synów, czemu się ociągacie? I dodał, właśnie słyszałem, że w Egipcie jest zboże. Idźcie tam i zakupcie dla nas zboże, abyśmy przetrwali i nie pomarli. Dziesięciu braci Józefa udało się do Egiptu, aby tam kupić zboża. Beniamina, brata Józefa, Jakub nie posłał wraz z synami. Pomyślał bowiem, jeszcze go może spotkać jakaś zła przygoda. Kiedy synowie Izraela przybyli do Egiptu, Józef sprawował władzę w kraju i on to sprzedawał zboże wszystkim mieszkańcom tego kraju. Bracia Józefa, przybywszy do niego, oddali mu pokłon twarzą do ziemi. Gdy Józef ujrzał swoich braci, rozpoznał ich, ale nie dał tego poznać po sobie. Doświadczył ich, zmuszając do przywiezienia Beniamina. Wystawił na próbę, aż wreszcie nadszedł moment spotkania. Józef nie mógł opanować swego wzruszenia i wobec wszystkich, którzy tam byli, zawołał: niechaj wszyscy stąd wyjdą. Nikogo nie było z nim. Gdy Józef dał się poznać swym braciom, wybuchnąwszy głośnym płaczem, tak że aż usłyszeli Egipcjanie oraz dworzanie faraona, rzekł do swych braci: Ja jestem Józef. Czy ojciec mój jeszcze żyje? Ale bracia nie byli w stanie mu odpowiedzieć, gdyż się go zlękli. On zaś rzekł do nich: zbliżcie się do mnie. A gdy oni się zbliżyli, powtórzył: ja jestem Józef, brat wasz, to ja jestem tym, którego sprzedaliście do Egiptu. Ale teraz nie smućcie się i nie wyrzucajcie sobie, żeście mnie sprzedali, bo dla waszego ocalenia od śmierci Bóg wysłał mnie tu przed wami. Oto już dwa lata trwa głód w tym kraju, a jeszcze zostało pięć lat, podczas których nie będzie orki ani żniwa. Bóg mnie posłał przed wami, aby wam zapewnić potomstwo na ziemi i abyście przeżyli dzięki wielkiemu wybawieniu. Zatem nie wyście mnie tu przysłali, lecz Bóg, który uczynił mnie doradcą Faraona, panem całego jego domu i władcą całego Egiptu. Oto miłość Józefa. Serce jego przepełnia szczęście, które wylewa z łzami wzruszenia. Pierwsze pytanie dotyczy ojca, a więc tego, którego najbardziej miłował. Czy jeszcze żyje? Bracia drżą ze strachu, oto teraz brat się na nich zemści. On jest potężny, on jest górą, oni są w jego rękach. Młyny Boga mielą powoli, ale dokładnie. Oto sprawcy zła stoją przed ofiarą i czekają na wyrok. Jak się to skończy? Józef jest człowiekiem wielkiego ducha, jest Bożym człowiekiem. On zawsze kochał braci, nawet wtedy, kiedy go chcieli zabić. Teraz przypomina im, że go sprzedali, ale przebacza. Otwarte ramiona dla winowajców. Oto dojrzałość. Miłość zawsze czeka z otwartymi ramionami, nawet na tych, których bardzo zranili. Zawsze. Józef nie tylko kocha braci, nie tylko przebacza. Józef dostrzega w swoich dziejach rękę opatrzności Boga. Jego nieszczęścia były drogą do ich szczęścia. Więcej, złe postępowanie braci Bóg wykorzystał dla wielkiego dobra. To nie oni wysłali go do Egiptu, lecz Bóg. Bóg posłużył się ich zazdrością, ich nienawiścią, ich chciwością dla swoich celów. Oto tajemnica mądrości człowieka wierzącego. To umiejętność Bożego spojrzenia na dzieje własne, dzieje narodu i dzieje świata. Bóg wszelkie zło wykorzysta dla większego dobra. Ostatnie słowo należy do Boga. Józef jest typem Jezusa Chrystusa. Spróbujmy dostrzec w jego dziejach te wydarzenia, które przypomnają mękę Jezusa. Chrystus, podobnie jak Józef, został również zniszczony przez zazdrość i nienawiść swoich rodaków. Już w Nazarecie, na początku publicznej działalności. Chcieli go ukamienować. Później zazdrość rodzi niewiel- nienawiść władz świątynnych i prowadzi prostą drogą do śmierci Jezusa. Chrystus, podobnie jak Józef, został sprzedany za taką samą cenę, za cenę niewolnika. Chrystus kocha Ojca swojego i pełni Jego wolę, tak jak Józef kochał swojego Ojca i pełnił Jego wolę.
Chrystus, podobnie jak Józef, otwiera swoje ramiona, przebaczając winowajcom: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Ale to, co jest najpiękniejsze, najwspanialsze w porównaniu tych dwóch historii, to świadomość, że w dziejach Chrystusa, w Jego nieszczęściu, w Jego cierpieniu realizuje się tajemniczy plan Boga. Bóg potrafi wykorzystać wszelkie zło dla naszego dobra, jak wykorzystał nieszczęścia, jakie spadły na Józefa, dla ocalenia jego braci, którzy te nieszczęścia na niego sprowadzili. Tak wykorzystał również nieszczęścia, jakie spadły na Chrystusa, Syna Bożego, dla zbawienia tych, którzy go mordowali. Kiedy przyjdzie na nas doświadczenie, kiedy zjawi się nieszczęście, pamiętajmy, że jest to droga, którą Bóg nas prowadzi do większego dobra. Chodzi tylko o to, byśmy potrafili wówczas zawierzyć Bogu i dochować Mu wierności tak, jak to uczynił Józef i jak ukazał w swoim życiu Jezus Chrystus. Ksiądz Edward Staniek. Moi drodzy, to kolejne kazanie za nami. Sama w trakcie przypominam sobie nieszczęścia, które mnie w życiu spotkały, a które doprowadziły do tego, że moja dusza jest na wyższym etapie miłości do Boga, bardziej doświadczona i bardziej umiłowała Pana. Z każdego nieszczęścia, które nadchodzi, z każdego cierpienia, może to się wydać niektórym dziwne, ale cieszę się, dlatego że wiem, że prowadzi ono do czegoś dobrego, że każde nieszczęście kiedyś się kończy, a spoza niego wyłania się słońce, wyłania się Bóg, który pokazuje: zobacz, mogę z tego zrobić coś dobrego dla ciebie. Im więcej tutaj wycierpisz, tym bardziej w niebie będziesz się radować. Dziękuję Wam wszystkim za wysłuchanie tego kazania. Mam nadzieję, że w końcu y, uda mi się również nagrać kolejne. Z Panem Bogiem.